Bez wolności, bez tego aktu zwycięskiego głosowania 4 czerwca 1989 roku na obóz wolności nie byłoby w ogóle mowy o członkostwie Polski w Unii Europejskiej. Jestem więc przekonany, że możemy mieć satysfakcję wszyscy razem i powiem, wszystkie ekipy rządzące Polską, wszyscy prezydenci, wszyscy premierzy, z tego, że przeszliśmy wcale niełatwą drogą, ale drogą absolutnie ważną, korzystną dla naszego kraju, dla naszego narodu. Chciałem w sposób szczególny oczywiście podziękować Państwu za te pewnie nie tak częste, ale jednak zdarzające się dobrze wykorzystane okazje, kiedy można było wystąpić razem. Pewnie Państwo będziecie mogli wymienić więcej tego rodzaju sytuacji, ale ja chciałem wymienić dwie, dla mnie szczególnie istotne. To jest jedna solidarne występowanie wszystkich polskich europarlamentarzystów w kwestiach bezpieczeństwa energetycznego oraz drugie nie tak dawno przecież przeżywane przez nas zaangażowanie praktycznie wszystkich frakcji Parlamentu Europejskiego, a szczególnie polskich parlamentarzystów w kwestię Ukrainy i reakcji świata europejskiego na zagrożenia, które wiążą się z kryzysem na Ukrainie i wokół Ukrainy. Za tą zdolność występowania razem, solidarnie chciałem serdecznie Państwu podziękować, licząc na to, że i z tego będziecie Państwo mieli również osobistą, także i polityczno-środowiskową satysfakcję. Proszę Państwa, chciałbym jednocześnie powiedzieć to, że spór jest rzeczą normalną w demokracji. Także mnie osobiście nie gorszą, wręcz odwrotnie, w pełni rozumiem spór także przenoszony trochę o sprawy polskie na grunt europejski, albo spór przenoszony z gruntu europejskiego do Polski za pośrednictwem eurodeputowanych. To jest rzecz normalna dyskutować, rzecz normalna spierać się, byle gdzieś zawsze istniał ten fundament wspólnych zadań, wspólnych działań. Jesteście Państwo jako parlamentarzyści europejscy w szczególnej sytuacji, co też warto dzisiaj przypomnieć opinii publicznej. Jest to problem znalezienia pewnego minimum, takiego fundamentu wspólnego interesu, interesu narodowego, za którym przecież stoją właśnie te głosy polskich wyborców, a interesu ogólnoeuropejskiego wynikającego z faktu, że te interesy się pokrywają w ogromnej mierze. Za to także chciałem Państwu podziękować i tego chciałbym życzyć również przyszłej reprezentacji polskich wyborców w Parlamencie Europejskim, a jednocześnie reprezentantów integracji europejskiej w Polsce, jakim zawsze, jaką grupę będą stanowili eurodeputowani. Byłoby błędem, gdybyśmy dzisiaj zapomnieli o ogromnym wyzwaniu stojącym przed Polską, ale i przed całą Europą z tytułu woli pogłębiania integracji europejskiej. To, proszę Państwa, jest konieczne budowanie już dzisiaj gotowości do pogłębionej debaty nad problemem wejścia Polski do strefy euro. To, co mówiłem rok temu, uważając, że byłoby źle, gdyby kwestie członkostwa w strefie euro były uwikłane w spór polityczny jałowy, bez szansy rozstrzygnięcia tej kwestii, póki jest bariera natury konstytucyjnej. Dzisiaj uważam, że trzeba powiedzieć tak, to wszystko racja, że dzisiejszy czas należy spożytkować na wypełnienie wszystkich koniecznych warunków, aby w ogóle podjąć działania na rzecz członkostwa w strefie euro, ale dzisiaj również już trzeba szykować się do debaty na ten temat, czy będziemy chcieli, mieli wolę wypełnienia zresztą zapisu związanego z traktatem akcesyjnym. Właśnie w oparciu o przekonanie, że jest to minimum wspólne interesu, należy budować gotowość do spokojnej, rozsądnej debaty po wyborach parlamentarnych w Polsce, tak aby móc dążyć do mądrego, tak bym chciał to powiedzieć, rozstrzygnięcia tej kwestii poprzez wybór całego narodu. Polska stanie przed bardzo ważnym wyzwaniem, ale i dylematem. Czy można wzmacniać pozycję Polski integrującej się Europie, wzmacniać pozycję polityczną, wzmacniać siłę naszego głosu, nie uczestnicząc w integracji w obszarze właśnie wspólnej waluty. Wydaje się to być zadaniem niewykonalnym, więc staniemy jako naród, jako państwo przed bardzo poważnym wyzwaniem, koniecznością rozstrzygnięcia tego dylematu, za czym musi stać również wola poszukiwania wspólnoty koniecznej do rozstrzygnięcia tej kwestii także przy zmianie konstytucji. Warunkiem silnej obecności Polski w instytucjach europejskich, także w Parlamencie Europejskim, jest aktywność obywateli polskich w czasie wyborów 25 maja.